Wiecie, a ty musiałeś takie coś zrobić tutaj?
Czekaj! Siemaneczko, witajcie ziomeczki w kolejnym odcinku z Minecraft Build Battle. I dzisiaj na Skype'ie siedzi ze mną KPX Pompa.
No siemanko.
No więc tak ja sobie już na normalną kamerkę zrobię, shifcikiem wychodzę. No i... Nie, no to nie działa, będziemy... O kurde, dołączyłem sam na coś. A dobra. A już podołączali. Za chwilę zaczniemy.
Skończyłam!
Motyw ryba, dobra. Dobra, najważniejsze jest, żeby ryba... Idź, Laura.
Ale ja spać się.
Nie.
To będę na łóżku.
Najważniejsze jest, żeby ta ryba jakiś sensowny ogon miała. No i w ogóle miała coś sensownego w swoim ciele. Czyli jakieś płetwy czy coś. Przestaniesz? Dobra. Dobra, zrobię taką rybę w kratę. Nie, tutaj już nie powinna tego mieć, dobra. Tutaj, tutaj. Tutaj.
I tutaj, dobra. No i myślę, że widzimy się zaraz, jak zacznie się ocenianie, więc zapraszam po cięciu. Dobra ludzie, witam was z powrotem po cięciu. Jak widzicie, dodałem tutaj takie bąbelki, wodę na podłoże. No i zobaczymy, jak to się sprawdzi tutaj. Ło, tutaj ktoś chciał jakiegoś wieloryba czy coś zrobić. No tam może być, że to jest skończone. No to jest skończone, ale dom może być, bo mi się zbytnio nie podoba. Teraz moje oczywiście. Wystaw ocenę. Tutaj Nemo taki, no dam spoko, bo mi się podoba. To mi się za zbytnio nie podoba. Dziwne. Kolejne. A to co? To... Aha, ktoś chciał zrobić akwarium. No ale za zbytnio mu to nie wyszło, no... Dam to, bo nie podoba mi się. Tutaj ktoś w ogóle w nocy jakiegoś kalmara zrobił czy coś. Ale to jest po prostu ośmiornica. Ośmiornicę też można budować, no więc szkoda gadać jak najbardziej. No i moje jest drugie miejsce. A to wygrało, no i w sumie słusznie. A z wami się widzę na kolejnej arenie. Dobra ludzie, już po cięciu muszę zbudować puchar, ale pierwsze co zrobię to dzień. Pogoda słoneczna, a podłoże niech będzie czarna wełna. Jest ok. Teraz tak, puchar przede wszystkim powinien być złoty. No albo diamentowy, ale ja zrobię złoty, bo złoty lepszy. O kurde. Przyspiesz to budowanie. Jeszcze tutaj tak zrobię. Jest ok. To muszę tak jakby zaokrąglić.
Okej. I pam, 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 pam. Pam. No i dobra, robimy tutaj oczywiście ten puchar. O kurde. Udało się tobie tego Minecrafta pobrać?
Tak, sir.
Aha. Okapi też chce mieć Minecrafta, żeby czasem tu ze mną coś nagrać. Nie, tak to już nie może być. No i jest puchar, ja tu jeszcze uchwyty zrobię. No a z wami się widzę po cięciu, jak zacznie się ocenianie. Dobra, witam was po cięciu, już wystawiamy oceny, to jest pierwsza praca, no i ja jej daję, oczywiście szkoda gadać, bo ona mi się nie podoba, to nawet nie jest puchar. Druga praca, to jest moja Nie, to nie jest moje, to nie jest moje. Myślałem już. No i tu dam... Szkoda gadać też, bo jakiś gruby, nawet nie ma środka otwartego. To też nie mój, to jest w ogóle jakiś kościelny kielich z grubym uchwytem, no. No super gunwo, bo ma taką grubą rączkę, jeszcze w dodatku chyba tu... Nie. No. Jest symetryczna, no ale... Dobra, tutaj też nie jest mój puchar, no ale... Dam może być, bo trochę za duży te uchwyty, ale tak to ten puchar jest świetny. No i kolejny puchar. To już wygląda też bardziej jak jakaś złota miska czy kielich. Daje, no, nawet nie szkoda gadać, super gunwo dam. No i to jest mój puchar. Ja wiem, że go za dobrze nie ocenię, no. Więc...
Nie, nie oceniam was dobrze. No i ja jestem czwarty. No i okej. Jestem czwarty. Spoko. Chociaż 11 punktów zdobyłem. Dobra ludzie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Na razie, do zobaczenia, cześć i na razie. Kapi, pożegnaj się.
Na razie, cześć, pompa.
No. Na razie, cześć, Sutek. Do zobaczenia.